Pstryk! Mamy zaopatrzenie. Złóżmy pudełko. Wyczaruj wstawki. Złóż drzwi z kratki. Kitty będzie czuła się komfortowo w nowym nosidełku. Księżniczka Sofia przygotowuje się do podróży. Kitty, jesteś gotowa? Wskocz do transportera. Co tak długo trwa? Kitty chowa się pod łóżkiem. Wracaj! Dobry kotek, pora iść. Księżniczka idzie do sklepu. Muszę zaopatrzyć się w przekąski. Wezmę to na drogę. Płacisz gotówką? Tak, tak, spieszę się. Wszystko gotowe. Trzeba czekać na autobus. Kitty może się zrelaksować. O nie, zostawiłam kotka. Proszę pani, zostawiła pani transporter. O, mój puszysty kumpel. Dziękuję. Czas na dyfuzor aromatu. O, świetna pokrywka. Włóż patyczek do sushi. Różowy patyk. Postawmy znak przystanku autobusowego. Dokąd jedzie ten autobus? Oto przystanek autobusowy i podjeżdża autobus. Nikogo nie ma? Biegnę, poczekaj na mnie. Elza też czeka na autobus. Proszę zająć miejsca. Zamarzam. Szybciutko. O, już idę. Autobus zjechał nawet pod wodę. Podwodna trasa. Wszyscy na pokład. Jupi! Czy jesteśmy na czas? Tak, to nasz autobus. Księżniczki już są w drodze. Księżniczko Peach! O nie, spóźniłem się. Przygotujmy kilka elementów z papieru piankowego. Skleję je razem, by stworzyć ramę torby. Dodaj rączki, weź mały słoiczek. Wytnij kawałek drutu i nawlecz kilka koralików. Obok torby znajduje się wiele produktów mlecznych. Ser w saszetkach, zawijany twarożek. O, co za zapach! Ale coś się zepsuło. Babcia spieszy się na przystanek autobusowy. O, udało się. Długo jeszcze? Zbliża się autobus. Poczekaj, kochanie, już idę. Co? Nie ma miejsc? Czy nikt nie pozwoli starszej pani usiąść? Panienko, przesuń się. Uj, co za zapach! Wstanę, dzięki. Autobus ruszył. Co za smród! Możemy otworzyć okno. To gorsze niż śmierdząca muszla.
Telefon babci zaczął dzwonić. O, gdzie jest mój telefon? Co ja tu mam? O, rybę. Hmm, ser. Gdzie to jest? Wow, babcia opróżniła całą torbę. O rany, to zakupy spożywcze. Halo, cześć kochanie. Księżniczki tłoczą się w pobliżu wejścia do autobusu. Babcia radośnie rozkłada się na siedzeniach. Nikt jej nie przeszkadza, gdy rozmawia ze swoim przyjacielem. O, tak, Helgo, przeżywam przygodę. O, to jest nie do zniesienia. Nic nie możemy zrobić. Wszyscy kupili bilety. Weź trochę kartonu. Zaznacz drzwi otworem. Zamontuj ramę toalety. Udekoruj ścianę. O, farby. Jest jak nówka. Pokrywa sprawdzi się jako deska sedesowa. Nie zapomnij o papierze toaletowym. Zamocuj drzwi. Przenośna toaleta ratuje życie w drodze. Podróż trwa tak długo. To szybki postój. Czy ktoś musi skorzystać z toalety? Ja. I ja też. Księżniczki ustawiły się w kolejce. O, nie zdążyłam. Zróbcie miejsce dla starszych. Byłaś na końcu. Nie obchodzi mnie to. Macie młode nogi, możecie poczekać. Co to za zachowanie? Oburzające. Ona myśli tylko o sobie. A jeśli się spóźnimy? Cóż, to nie potrwa długo. Ale kolejka się niecierpliwi. Ile to może zająć? Halo! Cicho, jestem zajęta. Dziewczyny, autobus odjeżdża. Ale nie mogłyśmy iść. To koniec przerwy. Dobra, Wednesday, jedziemy. O nie, nie udało mi się. Co, wyjeżdżamy? Poczekajcie na staruszkę. A, ci starsi. Wybierz papier piankowy. Potnij w paski. Zapleć je w siatkę. Weź małe pudełko sosu. Umieść przygotowany kawałek w środku. Jest pełen grzybów. Czyj jest ten koszyk piknikowy? Księżniczki rozbiły obóz na łące. Burczy mi w brzuchu. Ja też jestem głodna. I ja. Dziewczyny, wróciłam. Zebrałam trochę jedzenia. Ugotujmy to nad ogniem. Hurra! Czy to muchomory? Próbujesz nas otruć, co? Przepraszam, kto wiedział, że nie lubicie muchomorów? Kto jest głodny? Babcia ma dość jedzenia dla wszystkich. Proszę, ślicznotki, kto chce rybę? O, nie. Zjemy mojego rogalika. Burger na ratunek. Fast food? Straszne, to wszystko jest niezdrowe. Weźcie domowe ciasto babuni.
Weź gorący klej w sztyfcie i odetnij kawałek. Zakryj pokrywką. Etykieta sprayu na owady. To odstraszy insekty. Księżniczka czyta swój ulubiony magazyn. Hej, przeszkadzam ci? Ani trochę, porozmawiajmy. Nagle coś zabrzęczało. Słyszałaś to? O, gigantyczny komar. Nie panikuj. Mam spray odstraszający owady. Spsikaj mnie od stóp do głów. Teraz ja. Dziewczyny są chronione, a komar pozostanie głodny. Hihi. O nie, komar powraca w masce. A w nogi. A sio, sio! Co za podstępny komar. Czas wynieść śmieci. Czekaj, nie posegregowałaś ich. O nie, złapali mnie. Ustawmy kosze. Przyklej symbole. Umieść je na kółkach. Sortowanie odpadów pomaga środowisku. Olafie, czas wynieść śmieci. Zrobię to. Upewnij się, że zrobisz to dobrze. Gdzie powinienem to umieścić? To takie mylące. Nie jestem pewien, co gdzie wyrzucić. Papier, szkło, plastik. Poddaję się. Zaśmiecamy, co? Nie, jestem zdezorientowany. Co jest niejasne? Szkło, plastik, metal i papier. Segreguj śmieci. Jak to włożyć? Tu będzie plastik. Metal tam. Żegnaj, papierku. Chyba rozumiem. Świetnie. Dobra robota, Olafie. Weź plastikowe pudełko. Potnij wzdłuż linii. Umieść małą tacę na środku. Udekoruj wanienkę kwiatami. O, mocna herbata. Napełnij wannę resztkami. To kąpiel błotna dla pełnego relaksu. Mam chwilę dla siebie. O, moja ulubiona cmentarna ziemia. Pajęcze płatki. Rąsiu, zrób mi masaż głowy. O tak. Puk, puk, Wednesday, pospiesz się. Wychodzimy. Co? Nawet nie pozwolą mi się wykąpać. Wszyscy czekają na Wednesday. Będzie tu za chwilę. No dobra, chodźmy. Pomagałaś kominiarzom? Brałam kąpiel, nie widzisz? E, tak, to na to nie wygląda, kochana. Zebraliśmy trochę kamyków. Narysuj krajobraz. Tropikalną wyspę z palmami.
Przymocuj magnes. To pamiątka z dalekich podróży. O, przyjeżdżają do nas turyści. Wszyscy na miejsca. Masz ochotę na fajną przekąskę? Tak, chcę lody. Które wybierzesz? Te. Ciesz się lokalnym smakiem. Wednesday zaprzyjaźniła się ze starszą panią. Kupujcie pamiątki. Magnes na lodówkę to dobry wybór. Księżniczko, nawet o tym nie myśl. Potrzebuję tego. Już jeden masz. To symbol wspomnień. Jestem zdenerwowana. Ach, co powinienem zrobić? Peach chce kupić magnes. Nie rządź nią. Kiedy on nie patrzy, ja kupię jeden. Tak, może masz rację. Chodźmy, jestem gotowa. Mario i Peach wrócili do domu. Kochanie, podobała ci się wycieczka? Pewnie. Jestem podekscytowana i mamy magnes na lodówkę na pamiątkę. Jupi! Nie, znowu. Nie rozumiesz, będzie nam przypominać o naszych najszczęśliwszych dniach razem. Lodówka nie wytrzymała tego ciężaru. Twoje magnesy wygrały w tej nierównej bitwie. Znowu się ze mną droczysz? Mówię poważnie. Po prostu nie jesteś sentymentalny. Przyniosłam kilka tkanin. Super, dzięki. Wytnij wzory. Zszyjmy gorset. Dodaj spódnicę. Wow, to czapka stewardesy. Błyszczące rajstopy. Stewardesa Elza wygląda bezbłędnie. Elza pogrążyła się w marzeniach. Tak bardzo chcę zostać stewardesą. Wyobrażam sobie siebie z walizką. Ogłoszono wejście na pokład. Cały samolot jest mój. Pójdę na kurs. Zaczyna się lekcja. Dziś nauczymy się budowy Boeinga. Hej, chcę dołączyć do twojej grupy. Wszystkie miejsca są zajęte. Stewardesa, Mario, babcia. Przepraszam, kochanie, jesteśmy tu już od dawna. Jesteś już stewardesą, nie potrzebujesz kursów. No, teraz jest miejsce. Ale determinacja. Kontynuujmy lekcję. Czy wszyscy zapamiętali schemat? To jest maska tlenowa. Pytanie brzmi? O nie. Co z tego możesz zabrać na pokład samolotu? Wiem, bagaż podręczny. Brawo, Elzo, dostajesz certyfikat. Elza jest w świetnej formie. Jest teraz stewardesą. Miłego lotu!
Goodbye.
Stare pudełko po pudrze. Wyjmij wkład. Dodaj nadruk. Kwiaty. Ta walizka potrzebuje kółek. Zrób uchwyt ze słomek. Przestronna walizka podróżna. Odpocznę przed lotem. Przejrzę czasopisma. Panienko, twoja poczta. List interesujące. Jutro mam lot. Czas się spakować. Przyda się to, ale jak to spakować? Chodź, walizko.
Nie mieści się. No dobra, bez koszuli. To było trudne. Popracuję nad fryzurą. Teraz jest na błysk. Pięknie. No to życzcie mi powodzenia, widzowie. Złóż kartonowe szablony. Zmontuj ramę. Przyklej lustrzane paski. Zmontuj czujnik sygnału. Wyświetlacz skanera. Kamera. Przetnij drut. Wykrywacz metalu jest konieczny podczas lądowania. Ania idzie na lotnisko. Jest gotowa, a wszystko jest w porządku. Przyszła kolej na Elzę. Sygnał zadziałał. Czekaj, panienko. Co się stało? Nie rozumiem. Sprawdzimy cię dokładniej. Myślę, że wiem, co jest nie tak. Elza wyciągnęła spod sukienki lakier do włosów, lokówkę i nożyczki. Jak to wytłumaczysz? Nie zmieściło się w walizce. A co z poprawianiem włosów? Stewardesa musi wyglądać idealnie. Sprawdzimy jeszcze raz. Super, możesz iść. Inspekcje bywają dziwne. Zmieńmy Olafa w pilota. Gotowe, ma białą koszulę. Dodaj samolot, pasek i klamrę. Żegnaj, kijku. Zrób czapkę. Udekoruj złotym paskiem i odznaką. Olaf jest przystojny i bardzo dumny z siebie. Daj mi autograf, proszę. Muszę iść, spieszę się. Bałwan popędził na lotnisko. Szczęśliwego lotu, przyjaciele. Hurra, Olaf będzie naszym pilotem. Wow! Tu jesteś. Podpisz to, kochanie. Jestem twoją największą fanką. O nie. Weź styropian. Owiń papierem piankowym. Przymocuj panel. Przyciski i wyświetlacze. Ster pilota. Wygodny fotel. Co za wspaniały widok. Kokpit jest odgrodzony od siedzeń zasłonami. O, to Olaf. Jesteś uroczy. Dziękuję wam, panie. Chodź, użyj tego długopisu, przystojniaku. Nie znowu. Dobra, proszę. Wow. Zdjęcie też. Babcia dostała to, czego chciała. To moja ulubiona praca. Ustawmy tryb lotu. O tak. Czas wystartować. Samolot wzniósł się w niebo. Szczęśliwego lotu, przyjaciele. Elzo, przynieś kawę, proszę. Pewnie. Podwójne espresso. Dziękuję, to jest pyszne.
Część z tworzywa sztucznego. Odetnij pokrywkę. Jajko jest gotowe. Wymieszaj piankolinę. Mamy apetyczne kiełbaski. Odetnij klej na gorąco. Owiń etykietą. Nie ma to jak lunch podczas lotu. Ania pracuje. Miło mi powitać Państwo na pokładzie. Wszystko pójdzie gładko, zadbam o to. Teraz podam śniadanie i napoje. Chcę coś zamówić. Co to za pyszny zapach? Ten pająk też jest głodny. O, kola. Pająk się przestraszył. O nie. Samolot znajduje się w strefie turbulencji. Co się stanie? Zachowajcie spokój. Olafie, czy ty śpisz? Co? Uratuję wszystkich. O nie, wolant odpadł. To katastrofa. O! Co zrobimy? Coś się stało. Pasażerowie wpadają w panikę. Złe wieści. O! Samolot spada bardzo szybko. Zrób kamizelkę. Weź sportową tkaninę. Odrysuj szablon. Przyklej zapięcia. Weź wkład długopisu. Dodaj do kamizelki. Musisz tylko pociągnąć specjalną dźwignię, a kamizelka się napompuje. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie panikujcie. Spadamy. Gdzie one są? Kamizelki? Załóżcie je szybko, proszę. Nie, dam radę. Za późno na myślenie. Udało mi się założyć ją na własną rękę. Wszyscy wysiadajcie z samolotu. Szybciej! O! Już, ratujcie się! Wytnij to. Złóż okrąg na pół. Koło na styropianie. Rura izolacyjna. Pomaluj na pomarańczowo. Odetnij słomkę. Para wioseł i ponton. Szanse na przeżycie wzrosły. Ania i Opila płyną łodzią. Przeżyłyśmy. Słyszysz to? A! Dziewczyny, pomocy! Olafie, płyń tutaj. Och, jestem na pokładzie. Patrzcie, przed nami jest ląd. Wiosłujmy do brzegu.
Weźmy patyczki. Mamy ściany, pudełko, zaczepy kolczyków, elementy, sznurek, motek taśmy. To wszystko się przyda. Potrzebujesz tego, by przetrwać. Nasza łódź zacumowała. Przyjaciele wylądowali na bezludnej wyspie. Wow, gdzie jesteśmy? Jesteśmy uratowani. Myślałam, że nigdy już cię nie zobaczę, siostro. Razem możemy zrobić wszystko. Spójrz, co to jest? Co za znalezisko. I mamy to, co potrzeba. Czy my jesteśmy w grze? Zbudujmy chatkę. Rzuć kilka liści na dach i już. Tak, nasza chatka jest gotowa. Olafie, umiesz łowić ryby? Nie bardzo. Chodźmy, Aniu. Siostry łowią ryby. Złapała. Tak, ryby. Marchewka. Zupa będzie wspaniała. Nasz obiad jest zrobiony. Pychotka. Co za przygoda. Udało im się.
Weź mydelniczkę, przyklej zamek błyskawiczny. Zrób koła z półkoralików. Udekoruj naklejkami. To świetna walizka na podróż. Młoda para wybiera się na wycieczkę. Spóźnimy się! Nasz lot jest za godzinę! Spakujmy nasze rzeczy. Powinno się zmieścić. Tata szybko spakował walizkę. Ale mama ma dużo ubrań. No dalej! Domknij się! Udało się! Pospieszmy się! Ciao wszystkim! O, zapomniałam kapelusza. Ledwo zdążyli na lotnisko. Przygotujmy szablony. Zbierz strony paszportu. Potrzebujemy zdjęcia. Jestem gotowa. Dodaj zdjęcie. Nie zapomnij biletu lotniczego. Wszystkie dokumenty są gotowe. Na lotnisku jest duża kolejka. Wszyscy spieszą się na samolot. O nie! Nie zdążymy! Przepuszczę cię. Witaj, mamy lot do Paryża. Proszę paszport. Masz moje dokumenty? Myślałem, że ty je masz. Zapomniałam, gdzie wsadziłam paszport. Poczekaj, poszukam go w torbie. Przeszukał całą walizkę. Znalazłem. Proszę. Tak, proszę. Właśnie tego potrzebuję. I tego. Świetny łup. Dziękuję. Para pospieszyła do samolotu. Koniec? Uff. Wreszcie. Moje dokumenty. Wszystkim udało się zdążyć na swój samolot.
Witaj, lalko! Czarna wełna da piękną fryzurę. Uszyjmy mundur. Przymierz spódnicę i marynarkę. A paszka? Wygląd stewardessy jest bardzo ważny. W końcu jest twarzą linii lotniczej. Stewardessy biorą udział w kursie ekspresowym w szkole. Dzień dobry. Proszę siadać. Musisz przeczytać wszystkie te książki. To samolot, chmury i słońce. Wszystko jasne? Ile informacji! A to jest walizka. Trzeba dbać o bagaż pasażerów. Teraz przejdźmy do praktyki. Twój pasażer źle się czuje. Jest chory. Co mam zrobić? Studentka wpada w panikę. Może użyć maski? Co? Maska? Właśnie! Dziewczynie udało się pomóc. Świetnie! Zdałaś! Naprawdę? Teraz jesteś certyfikowaną stewardessą. Hurra! Jestem taka szczęśliwa! Nowa stewardessa jest gotowa na swój pierwszy lot. Ostrożnie przetnij plastikowy element. Złóż konstrukcję i przymocuj ją do tej części. Zamknij to. Udekoruj niebieskim papierem piankowym. Dodaj smakołyki. Idealnie! Coś dla każdego! Pasażerowie cieszą się lotem. Ale Bart się nudzi. Nie widzę lądu! Spójrz na te chmury. Nic specjalnego. Znudzony Bart wyjął swojego indyka. Zjedzmy coś! Halo, przepraszam! Idę. W czym mogę pomóc? Co tam macie? Chwileczkę. Indyk Barta uciekł i wypadł mu z rąk. Synu, gdzie jesteś? Co robić? Stewardessa zawiozła wózek z jedzeniem do Harley.
Okay.
Stewardessa podeszła do Bartka. Mamy pyszne ciasteczka! Indyk wyskoczył z wózka prosto na głowę Jokera. A! Zdejmijcie to ze mnie! Bart, to twój indyk? <laughs> Mamy trochę styropianu. Dodaj papier piankowy. Drugi jest zawinięty w filc. Logo firmy z boku i z tyłu. Teraz mamy wygodne fotele do samolotu. Tyfan i jego ogromne torby przybyły na pokład. Okropny samolot. Uwaga! Nie zostawiaj rzeczy w przejściu. Przepraszamy, na pokład nie można wnosić toreb. Są za duże. Nie obchodzi mnie to. Krzesło złamało się pod ciężarem. Tyfan upadł. Okropna obsługa. Wychodzę. Nie możemy tak lecieć. Ważne jest, aby naprawić dziurę. Halo? Majster? Majster od razu się zjawił.
Hello.
Proszę, niech pan to naprawi. Hmm, wygląda na stare. Sekundka. Mechanik z łatwością wszystko naprawił. Teraz wyglądają jak nowe. Mocne, piękne, niezawodne. Antonio jest ekspertem w swoim fachu. Cześć! Jest taki fajny. Zetrzyj plastikowy pojemnik. Zrób uchwyt. Zapakuj leki. Apteczka pierwszej pomocy to podstawa w samolocie. Przyszli rodzice są w samolocie. Coś do picia albo jedzenia? Wodę proszę. Gorąco jej. Nie czuję się za dobrze. Kochanie, wszystko w porządku? Straszny tu zaduch. Mogę na ciebie podmuchać. To nie pomaga. Mam skurcze. Pomocy, proszę. Przyprowadził stewardessę. Co cię niepokoi? Rodzę! Co robimy? Stewardessa aż zemdlała z wrażenia. Ocuciła ją młoda para. Potrzebujemy lekarza! Ona zaczyna rodzić! Lekarka pospieszyła na pomoc. Urodziło się cudowne dziecko. Moja piękna córka! Wszyscy są zachwyceni. Co za radosna historia! Narysuj kształt na papierze. Zrób torbę. Torby na wypadek wymiotów są niezbędne. Chcę jeść! Mmm, pizza! Kochanie, czas lecieć. Ledwo zdążył wziąć ostatni kawałek. Znowu chcę jeść. Pyszne!
Nie jedz za dużo. A nic mi nie będzie. Samolot wleciał w strefę turbulencji. Proszę zachować spokój. Chłopcu jest niedobrze. Szybko, potrzebujemy worka na wymioty. Stewardessa natychmiast pojawiła się z torbą. Masz, kochanie. Torba naprawdę mu pomogła. Wyszliśmy ze strefy turbulencji. Wyrzucę to. Moje chipsy! Dokończę je. Nic się nie nauczył. Opróżnijmy woreczek. Dostawa! O, przyda się przystawka. Ta maska tlenowa pomoże w sytuacjach awaryjnych. To miejsce jest okropne. Tak, jeszcze dwie godziny lotu. Uwaga, pasażerowie! W przypadku zmiany ciśnienia prosimy o użycie maski tlenowej. Proszę założyć je na twarz i głęboko oddychać. Wszystko jasne? Tak. Rozumiem. Czy wszyscy pasażerowie zostali poinformowani? Oczywiście. Samolot wzbił się w niebo. Jak fajnie! <laughs> Tak, to niesamowite. Nagle zaczęło strasznie trząść. Z przegródek wypadły maski tlenowe. Babcia się przestraszyła. Co się dzieje? Spadamy? Pomocy! Jestem. Stewardessa założyła babci maskę i uspokoiła ją. Tyfan mocno trzymał staruszkę za rękę, pomagając jej przetrwać okropne wstrząsy. Samolot pomyślnie wylądował. Hurra! Dotarliśmy! Przeżyłam! Pomogę pani. Dziękuję.